Kurwa, idą tu.
Halo!
Halo, policja!
Dzień dobry, ja bym chciał bilet kupić.
Goni, kurwa.
Crane here.
Ja bym chciał kupić bilet na Ligę Mistrzów. A ja jestem fanem Lecha.
I'm no longer cooperating with Rais.
Co pan jest?
He wanted me to kidnap Jade Aldemir and dump her with him so he can
Co powiesz?
Fanem kibicem Lecha.
fight in his pit.
A na, na żyletę bilety? Miejsca siedzące?
What do you mean was that it?
Ale jebnie, ale jebnie! <laughs> <laughs>
Kurwa, biegnę za tobą!
We've lost the entire floor, including... including a couple of kids.
Mm.
You'd better talk to Brecken.
Dzieci słabo walczą.
I have to get these meds to Lena.
Antizin, it would work. We make a good team.
Jezus Chrystus, ojciec poleciał!
Don't drop me! Don't drop me!
Wioska Pierun jebnął.
Told you we make a good team.
Ten co ma logo Riotu na koszulce.
Valoranta napierdala po godzinie.
Raheem, we don't have any explosives.
Albo gorzej.
Do widzenia.
Ej, ja mam lęk wysokości. Ol, mnie to ryje.
Kamerujesz?
Kameruję.
Jestem hardcorem!
Nie, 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 nie. O kurwa.
Ale poszedł.
Potrafił te śmieci.
Mój, haha. Mój, haha. Kurwa, oj. O kurwa, o kurwa.
Nagle ich jest jakoś
Chłopaki! Chłopaki! Chłopaki!
Co za debil. Mogę cię uleczyć, ty.
Zajebiście, muszę kurwa podnieść.
Ty jesteś...
Here goes nothing.
Jesteś na dole.
Ja pierdolę, chłopaki, ja będę na ziemi.
Dobrze.
Ja pierdolę, no.
Cześć, co tam szukam Haruna?
Z dala od Winowieckiego. Gdzie jest Winowiecki? Sio! Sio!
Szuka Haruna.
Zostaw ją, zostaw ją. Szuka.
Kurwa, wpadłem do wody, nie unikać.
Mhm. Nie klipujcie tego.
Gdzie wy jesteście do chuja pana? A tutaj.
Z Jaśminką.
Ja wychodzę.
Jaśminka.
O tak. <laughs> Uhu. Panowie. Dobra, starczy już.
Tak, tak.
Co ty?
Podejść.
She was beaten.
Pan mi dupsko wywąchała.
Harun says you can't be here once you've been beaten.
I'm going to get her to a place that has medicine. They won't make her leave.
He beat me, and my mom hit him on the head.
You were bitten?
Taki co gryzie, Winowiecki?
I tried to get away.
What did your mom do?
Nie, chciałem go słabić tutaj.
A i teraz robisz tak i robisz tak.
Oj.
Mój to był.
Co
Mój cio.
No dobra.
robisz tym garnkiem? Cię jebnę w tą patelnię to... Jezus, co to było?
To ta rączka od garnka na dole kranu plucha.
Ja pierdolę. Ja nie widzę tego, nie patrzę. Wstał.
Co ty robisz tym
Czemu wy nie mówicie, kiedy idziecie w pizdu? Przecież ja się nie orientuję. Zdrowo masz najebane.
Dostałem parę razy.
O, to prezencik dzisiaj po czwartym piwie.
Pochleb.
Kupić amunicję do pistoletu.
No to ja dzisiaj, no dobrze mówisz.
O, zajebisty jest.
Kurwa petarda, jak, kurwa naprawdę, lepsze petarda jak w tym Dying Light są te kurwa Royale nowe.
Ale, ale kurwa. No.
Who cares how his ape brain processes information? We have a job for him.
Quite right, Tolga. Remember, simple words only.
Chyba nas z pluchem pomylili.
Don't confuse him.
We need to move some equipment across town. It's very heavy.
How heavy?
Too heavy for you, Simeon.
Kurwa plus z Mateuszem.
Instead, we will propel it across the sky using heavy gauge zip lines.
O, pierdolę, tu mi zawsze przypomina Mati
That was my idea.
No, it wasn't.
ten, jak kminimy nalaniacz biurka wstawić, rozstawić.
Just tell me what you need.
Well,
No.
Nosimy potem,
obviously.
Myślisz,
obracamy się.
How else can we hang the equipment off the lines?
że najpierw położymy nogi, czy najpierw położymy blat?
You will find them at the train yard warehouses.
Myślę, że blat najpierw chyba tam nogi.
Myślę, że to jest dobra
Najpierw
Does he know
opcja.
postawmy nogi.
what a warehouse is?
Probably not.
Ale czemu one się
Dwój...
You better think about it.
przewracają, jak ustawiam? Bez sensu.
This project is far more important than anything your proto-human cranial progenitor created.
Kurwa, w dwójkę nie damy rady utrzymać czterech nóg i postawić blat. Trzymaj nogi, noga, trzymaj nogi nogami. Wtedy masz wolne ręce, możesz ułożyć blat.
Kurwa, nie sięgam.
Ah, we have employed a gorilla to do a job.
Mam za krótkie rączki, kurwa.
Słuchajcie w ten garaż.
Uj!
Dzięki.
Ricochet.
Chodźcie.
Gwoździe i papierosy? Hmm.
To jest ciekawe.
Brzmi jak budowa, kurwa.
Dobra.
I wonder if you know how they live in Tokyo.
Ała.
Nowiecki has to die.
Mhm.
Tak.
Nawet nie otworzyli
Prześladować.
plastiku.
Mm. dziewiętnaście dolków.
Zabraknie im tyle. Mówię ci.
Wiem o to. A potem będą mówić, o kurwa, super, kurwa, karabiny. A ja nie mam dziewiętnastu dolarów, żeby je kurwa.
Uuu.
U, skrzynka.
Nawet trzy.
Sobie świecisz, kurwa, czy mi?
Pierdolę.
Dobra.
Jebło.
Heś!
Co jest?
To jest kurwa. To bliżej, bliżej garażu.
To jest...
Zapraszam, do, do ściany.
Zapraszam. Zapraszam pod strzał.
Podchodź.
Czekaj, bo, bo kurwa poziom siły mam.
Zapraszam pod strzał.
Ej, ej, nie, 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 nie.
Uderz przeciwników stojąc dookoła tornado, atak to nie potrzebuję.
Dawaj tą ścianę.
Co jest? Halo? Na pewno tutaj? Czekaj, może fast travel zrobię. O.
A, to tutaj. <laughs>
Kurwa, zły kretyn.
Ci ludzie są tylko pierdolnięci, tu nie ma normalnych ludzi w tym mieście.
No, P O V mieszkasz w Fordonie, wiesz.
Kitu, kurwa, torby powietrza szukałem.
Dostępny tutaj?
Powietrze akurat mają pod dostatki.
Dlatego Maxa nie dziwi ta gra i tak szybko ogarnia, kurwa.
No.
<laughs>
Doświadczony już jest.
Symulator, kurwa, Fordona to jest.